A tam nami się nie musi przejmować.
Do grona honorowych obywateli Zielonej Góry dołączyły kolejne osoby. W telewizji Zielona Góra informowaliśmy już, że radni Prawa i Sprawiedliwości wnioskowali o nadanie tytułu honorowego obywatela miasta Józefowi Malskiemu, który miał ogromny wpływ na sportowy rozwój Zielonej Góry.
W sprawie absolutorium za dwa tysiące.
Tu radni byli jednomyślni. Prawo i Sprawiedliwość wnioskowało także o nadanie tytułu honorowego obywatela Zielonej Góry biskupowi Stefanowi Regmuntowi.
Podejmuje szereg działań na rzecz nowej ewangelizacji, zwanej przez
I tu już radni nie byli zgodni. Jako pierwszy wyłamał się Andrzej Brachmański z klubu Zielona Razem, który podkreślał, że biskup Stefan Regmunt ma wiele zasług dla regionu, ale w przypadku Zielonej Góry po prostu jego zasługi wynikają z pełnionych obowiązków.
Nie będę roztrząsał, ponieważ ja akurat, tak jak powiedział pan radny Marczak, uważnie słuchałem. Inaczej mówiąc, pan Zygmunt Regmunt, będący biskupem parafii, jak porównuję biskupa Dyczkowskiego, który był osobowością, który się w tym, tym mieście, na tym mieście odcisnął swoje piętno, a który był bardzo lubiany, chociaż ja byłem z nim cały czas w politycznych sporach, tak? A popatrzymy na, na jego następcę, to jednak jest to różnica klas.
Młodszy klubowy kolega Brachmańskiego Robert Górski także dziwi się, dlaczego radni Prawa i Sprawiedliwości wnioskują o tytuł dla biskupa.
Ja w przeciwieństwie do radnych PiSu jestem katolikiem i dlatego zagłosuję przeciwko tej uchwale. Biskupa Regmunta szanuję, nic do niego nie mam, ale nie uważam, żeby była to osoba, która się jakoś szczególnie zasłużyła dla naszego miasta. Wykonywał swoje obowiązki z racji zajmowanego stanowiska i tyle.
całym sercem chciałbym popierać takie inicjatywy.
W uchwale przygotowanej przez Prawo i Sprawiedliwość czytamy, że ksiądz biskup Stefan Regmunt uczestniczył w ważnych wydarzeniach życia Zielonej Góry, między innymi mszach świętych w intencji mieszkańców w czasie obchodów Dni Zielonej Góry, uroczystych sesjach Rady Miasta, uroczystościach patriotycznych oraz wydarzeniach organizowanych przez zielonogórskie instytucje.
Wiem, że to jest
Ja myślę, że to jest jedyna osoba, która w taki sposób rozsławia nie tylko w naszym mieście Zielona Góra, ale także i na zewnątrz. Proszę zobaczyć, że nie tylko w naszym województwie, ale w całym kraju mówi dobrze o mieście Zielona Góra. Był takim ambasadorem też i problemów wielu mieszkańców, nie tylko osób wierzących, dodajmy, tak? Więc to nie było tak, że ksiądz biskup Stefan Regmunt funkcjonował tylko w budynkach kościoła, ale przecież także uczestniczył w wielu wydarzeniach miejskich.
Wniosek Prawa i Sprawiedliwości podzielił radnych. Szef klubu Platformy Obywatelskiej Robert Sapa zaznaczył, że każdy z radnych powinien zagłosować zgodnie z sumieniem.
Jest to każdego indywidualna sprawa, jeżeli chodzi o cenę, jeżeli chodzi o zasługi księdza biskupa dla Zielonej Góry, nawet z racji jego obecności tutaj w mieście na pewno też są. Także u nas w klubie nie ma żadnej dyscypliny w tej materii i każdy z radnych podejmie autonomiczną decyzję.
W głosowaniu nad nadaniem tytułu honorowego obywatela Zielonej Góry księdzu biskupowi Stefanowi Regmuntowi trzynastu radnych było za, pięciu przeciw, dwóch wstrzymało się od głosu.
Kto jest przeciw? Proszę o wciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Że uchwała została podjęta większością głosów, trzynaście głosów za.